Caravan Salon 2022. Jesteśmy na stoisku firmy Adria. Nie mogło nas tutaj zabraknąć. Obok mnie Karol Paszta, czyli Elcamp RV.
Tak jest. Dzień dobry, witaj.
Karol, witam Ciebie serdecznie. Dziękuję, że znalazłeś czas dla nas, bo wiem, że masz tu dużo obowiązków. Hymer, Adria, Globetraveler, Westfalia, także jest co robić.
Westfalia.
Za nami super pojazd, bo to premiera chyba targowa.
Tak, super pojazd, który nazywa się Supersonic. Jest to największa nowość w gamie Adrii. Do tej pory mieliśmy Sonica Accessa, Plusa i Supreme. Natomiast Adria stwierdziła, że to mało i stworzyła Supersonica. Pełna integra bazująca na nowym Mercedesie Sprinterze z przednim napędem, z dwulitrowym silnikiem, co oczywiście nie jest w naszych realiach podatkowych bez znaczenia. Samochód, który będzie oferowany zarówno w wersji dwuosiowej z DMC 4,5 tony, a także taki prawie 9-metrowy kolos na trzech osiach z DMC 5,5 tony. Samochód będzie oferowany w dwóch długościach. W każdej z nich mamy dwa layouty, dwa układy wnętrza, albo z łóżkiem tak zwanym królewskim z tyłu, albo z dwoma pojedynczymi z tyłu. Oczywiście samochód w pełni zimowy, zawsze w standardzie z ogrzewaniem ALDE, z podwójną podłogą w kolorze srebrnym. Także tutaj mówimy już o takim pokazie siły Adrii.
Tutaj możemy powiedzieć, że Adria chce wypełnić jeszcze tą wyższą półkę niż dotychczas, czyli chce konkurować czy z Hymerem, czy z takimi Carthago i z takimi markami.
Tak. Dokładnie tak. W 2019 roku Adria zaprezentowała super luksusową przyczepę Astella, która na naszym rynku choćby odniosła olbrzymi sukces i idąc za ciosem stworzyli model Supersonic. Już teraz mogę powiedzieć, że jestem tutaj na targach trzeci dzień. W piątek i w sobotę już mieliśmy kilka zapytań o ten najdłuższy model. Naszych polskich klientów nie interesuje wersja dwuosiowa. Wszyscy chcą ten model blisko 9-metrowy. Robimy wszystko, żeby otrzymać jak najwięcej możliwości zakupu na nasz polski rynek.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wejść do środka.
Zapraszam.
Karolu, jesteśmy w środku, to może zacznijmy od bazy tego pojazdu.
Bazą jest najnowszy Mercedes Sprinter, w tym przypadku w wersji trzyosiowej o DMC 5,5 tony. W model 890, czyli ten najdłuższy, zawsze w standardzie oferowany jest z najmocniejszym silnikiem i zawsze z automatyczną skrzynią biegów. Jeżeli chodzi o Mercedesa, oczywiście mamy system MBUX z ekranem o przekątnej 10,25 cala. Tutaj zadbano o to, aby wszystkie te materiały były miękkie, żeby tutaj nic nie trzeszczało. Mamy podłokietnik, tak, obszyty miękkim materiałem.
To rzeczywiście już wygląda bardzo, bardzo ekskluzywnie i nawiązuje już do tej wyższej półki, o którą się Adria tym kamperem stara.
Tak. Ponieważ samochód jest bardzo długi, więc tutaj udało się wygospodarować bardzo obszerną kanapę, na której wręcz nawet Sebastian, ktoś twojej postury może się wygodnie położyć, aby nie przeszkadzać nam na postoju. W tym miejscu mamy chowane zagłówki, które w momencie, kiedy chcemy przewieźć pasażerów, stelaż się wysuwa i wówczas montujemy zagłówki. Kiedy nie jest nam to potrzebne, wystarczy go schować i mamy czystą kanapę.
Czyli producent dba o to, żeby zarówno w czasie jazdy było bardzo komfortowo, jak i na postoju bardzo ekskluzywnie.
Również na postoju. Oczywiście tak. Sam design nawiązuje do najnowszej linii Alpina, więc to, o czym już wspominałem na zeszłych targach, mamy szafki, które tutaj są okraszone prawdziwym zimnym metalem, tak?
Tak, tak, tak.
To nie jest plastik.
Przyznamy, oczywiście.
Więc design nawiązuje bezpośrednio do najbardziej luksusowej serii Alpina.
Ja bym zwrócił uwagę na wykładzinę na ścianie. Też to jest tak z takim smakiem zrobione i ze smakiem dobrane. Aluminium w połączeniu z takim materiałem. Nowoczesna kolorystyka i oczywiście to już widzieliśmy w Alpinie, w których kamperach widzieliśmy podobne blaty, te podobne fronty.
W Alpinie.
W Alpinie, no właśnie.
W samochodach pojawiło się to po raz pierwszy, więc można powiedzieć, że jest to duża, luksusowa Alpina, tylko z silnikiem z przodu, tak.
Z silnikiem, tak, tak, tak.
Oczywiście podwójna podłoga, oczywiście ogrzewanie w standardzie ALDE, więc samochód jest w pełni całoroczny. Zawsze otrzymujemy osobną kabinę prysznicową, toaletę, ale to w tej klasie nie powinno dziwić.
To zaraz tam przejdziemy. Może tutaj teraz skupmy się na kuchni, ponieważ kuchnia też ma olbrzymi blat roboczy.
Tak, olbrzymi blat roboczy, jak już w Adria ma w standardzie zawsze kuchenkę gazową, trzypalnikową w rzędzie. Deseczka do krojenia, prawdziwe drewno, nie żadna imitacja. To znane akurat z Astelli. Mnóstwo szuflad, szuflada cargo, miejsce na ekspres do kawy po lewej stronie. Za nami potężna lodówka, również z piekarnikiem, a w tej części miejsce na telewizor o przekątnej 32 cali.
Podobnie, tak, szafa ubraniowa.
Szafa. Oj, rzeczywiście, to już przy takiej długości rzeczywiście można już tutaj pokusić się o to, żeby tego miejsca było bardzo, bardzo dużo i dużo dodatkowego wyposażenia.
Oczywiście tak, mamy możliwość sterowania oświetleniem. Oświetlenie jest podzielone na kilka stref, czyli mamy znane, znowu będę nawiązywał do najbardziej luksusowych przyczep Adrii, panele, które znajdują się przy łóżku, które znajdują się w przedniej części, w środkowej i odpowiadają nam za strefę jadalną, strefę wypoczynkową. Możemy oświetlenie regulować pod kątem natężenia, czyli tym klawiszem możemy ściemniać, możemy rozjaśniać. Jeżeli chodzi o...
Dobrze, to może przejdźmy teraz właśnie do części prysznicowo-łazienkowej.
Proszę, spójrzcie, jak wyglądają drzwi od kabiny prysznicowej. Tu już możemy mówić i poczuć się właściwie jak w domu.
Tak.
Kabina prysznicowa jest potężna. Oferuje nawet niewielkie miejsce, żeby sobie usiąść. A naprzeciwko mamy toaletę. Drzwi od toalety oczywiście po otwarciu zamykają nam tę przestrzeń jadalną i tworzy nam się, zasuwając jeszcze te drzwi, tworzy nam się zupełnie osobna łazienka. Jesteśmy oddzieleni zarówno od sypialni, jak i od przedniej części samochodu. Toaleta standardowa, klasyczna, chemiczna, z kasetą o pojemności 19 litrów. Jesteśmy akurat w...
Ja bym tutaj jeszcze zwrócił uwagę, Karol, bo to też nie za często się spotyka. Szafki takie zlicowane ze ścianą, tak jakby schowane w ścianie i to fantastycznie wygląda.
Tak.
Tutaj jest podobnie, zobaczcie. Mieliśmy jedną przestrzeń, jedną powierzchnię, a tu nagle nam się pojawiają szafki. Tych szafek jest tutaj wyjątkowo dużo. O.
Tutaj mamy kolejną szafę.
Dobrze, przypomnijmy, ten kamper jest przeznaczony dla ilu osób do jazdy, ilu do spania.
Dla 4 osób do jazdy i również dla 4 osób do spania. Z przodu mamy elektrycznie opuszczane łóżko nad szoferką. Z tyłu komfortowo mogą spać dwie, nawet trzy osoby. Tutaj mamy znowu kolejną szafkę, to na co zwróciłeś uwagę, zlicowaną ze ścianą.
Tak, fajnie, fajnie to wszystko jest.
Dodatkowe nagłośnienie, głośniki mamy również w sypialni, głośniki mamy w przedniej części pojazdu i oczywiście tutaj po Twojej prawej stronie kolejny sterownik odpowiedzialny za oświetlenie tej strefy w tylnej części samochodu.
No dobrze, i tak samo ściany są wyłożone bardzo przyjemnym w dotyku materiałem, także to jest, wygląda to świetnie. Ja powiem tak, tu rzeczywiście można mieć duże odniesienie do tych luksusowych, waszych luksusowych przyczep kempingowych, ze względu na to, że w kamperach z reguły brakuje miejsca, a w tym kamperze tego miejsca jest pod dostatkiem, także możemy świetnie czuć się jadąc tym kamperem, jak i po prostu stacjonarnie wypoczywać, tak jak w przyczepie kempingowej.
Jest go mnóstwo. Zdecydowanie tak. Tak, jeżeli ktoś nie wie, czy wybrać przyczepę kempingową, czy samochód, ma dylemat, to myślę, że jest to pojazd kempingowy, samochód kempingowy, który daje nam poczucie przestrzeni jak w niemałej przyczepie kempingowej.
Dobrze, czyli super kamper, czyli Supersonic właśnie.
Supersonic.
Kiedy będą dostępne te pojazdy u Was?
Samochody już można zamawiać. Cały czas tutaj trwają rozmowy z Adrią odnośnie ilości. Oczywiście wszyscy producenci, również Adria zmaga się z niedoborem podwozi, również Mercedesa. Na tę chwilę mamy zamówiony model 780 SL, czyli bliźniaczy z tym, natomiast no, krótszy na dwóch osiach i jego będziemy prezentować na targach w Poznaniu. I już można składać zamówienia na ten konkretny egzemplarz. Jeżeli chodzi o cenniki, jeżeli chodzi o możliwości zamówienia, będziemy wiedzieć więcej w ciągu najbliższych kilku dni. Mogę tylko powiedzieć, że wersja dwuosiowa zaczyna się od kwoty 117 tysięcy euro netto, natomiast wersja ta trzyosiowa od 129 tysięcy euro netto. Do tego musimy doliczyć akcyzę, na szczęście tą niższą, czyli 3,1% oraz oczywiście VAT.
Mhm. Dobrze, wspominałeś przy prezentacji przyczep kempingowych, że Adria nie zaszalała tak z cenami jak inni.
Tak, no otrzymaliśmy kilka dni temu najnowszy cennik. Ceny wzrosły o 3% w stosunku do poprzedniego cennika. Rozmawialiśmy o Altei, która moim zdaniem jest naprawdę nieźle wyceniona i tam przyczepę ODMC 1300-1500 można nabyć od około 103 tysięcy złotych brutto, więc liczymy na to, że pomimo tych trudnych czasów i wzrostu cen samochody przyczepy będą się nadal w Polsce cieszyły dużą popularnością.
Karolu, dziękujemy Tobie za zaprezentowanie tego super kampera, czyli Supersonika.
Dziękuję bardzo.
No i jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i łapka w górę i czekajcie na kolejne nasze materiały z Caravan Salon w Düsseldorfie, a my teraz pędzimy do Westfalii.
Do Westfalii zapraszamy.